Siema, Bogdek z tej strony. Wiem, że nie było długo odcinków, dlatego że nie mogłem nagrywać.
Uważaj, wykrywam w okolicy nietypową formę energii elektrumowej.
I dlatego zaprezentuję Wam nową serię z gry Starlink Battle for Atlas. Wiem, że nie ma zbyt dużo wyświetleń same w sobie, ale wezmę, pogram. Oczywiście to jest moje główne konto, na którym mam super bronię, wszystko wypasione, na przykład te działo Gauss typu 2, robiłem z tego opening. To ma same legendarne robione, fala uderzeniowa. Mam naprawdę dużo, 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 bardzo dużo. <gasps> Duch! Muszę go zeszczelić działem. Dobra, upuść. Mamy polowanie. To zaprezentuję Wam tą grę. Okej, mamy ducha. Dostaliśmy dużo elektrum, dostaliśmy też nową, ty. Bo tutaj w lewym górnym rogu są właśnie elektrum, czyli takie żółte i nowa taki kwiatek. I nowa jest bardzo fajna, bo umożliwia nam fajne jakby rozwijanie tak naprawdę wszystkiego. Lecimy do punktu obronnego, który w ogóle broni mi tą planetę. Ukradniemy im wieżyczkę, która strzela. I sobie zaznaczymy coś takiego jak Smok Legiony, czyli to. I będziemy sobie lecieć. Ja Wam opowiem o tej grze. To taka gra, gdzie jesteśmy Starlingiem, czyli taką organizacją. Musimy zwalczyć siły Legionu. Legion to ten zły. I musimy walczyć, walczyć. Fabuła taka sobie. Ja sobie dokupiłem statek, pokazywałem Wam. I nie zrobiłem unboxingu, ale kupiłem tego dowódcę w lewym dolnym rogu. On jest o tyle fajny, że jak wejdziemy tu i w Equinox, czyli w ten statek, to mi się odblokowało taka specjalna jakby Specjalne ulepszenia dotyczące właśnie wydobywania tego elektrum, czyli tych pieniędzy.
Zlokalizowano placówkę pogranicza. Warto się włamać, by zyskać cenne informacje.
Właśnie tego elektrum i o tyle jest fajne, że właśnie
Grupa czujników oznaczona na mapie.
w lewym dolnym rogu jest taka gwiazdka taka świecąca. I to jest o tyle fajne, że za chwilę Wam pokażę, jak to działa, tylko dojdziemy do takiego smoka, który właśnie jakby się rozbił, tam są dane i to właśnie przyciąga siły Legionu. Wstawiam tutaj sobie wieżyczkę, żeby mi pomagała i dekoduj.
Nawiązano połączenie. Włamuję się do rdzenia danych Legionu. Nie oddalaj się, by nie zerwać połączenia.
Mamy działo elektromagnetyczne. Tutaj walczą. Ja muszę sobie te właśnie dwie...
Ostrzeżenie. Nadlatuje Legion.
Muszę te dwie bronie sobie ulepszyć, bo je właśnie ostatnio kupiłem. I jest fajnie. Będę nagrywał na koncie mojej siostry, bo tutaj mam dużo rzeczy już pozdobywanych, dlatego nie chcę kasować sobie. A moja siostra nawet tego nie odpaliła. Temu właśnie
Zbliżają się posiłki Legionu.
będę właśnie nagrywał na koncie siostry, a nie na moim.
Hakowanie udane. Otrzymano i przetworzono dane Legionu.
Jej. Weźmiemy sobie wieżyczkę i sobie lecimy do kolejnego punktu. Bo właśnie sobie teraz zdobywam te wraki, bo za to się dostaje 100 punktów doświadczenia i jedną nową. Tutaj nic nie ma, żadnych skrzynek, nic. Nic, nie ma żadnych skrzynek, ok. Tutaj weźmiemy świder sobie i lecimy. Będę też pewnie robił unboxing, bo planuję sobie kupić jeszcze jeden statek, bo mam dwa statki. A dwa statki to tak powiedzmy mało, ale na tyle, żeby móc robić powiedzmy dosyć sporą inwazję na ten Legion.
Bo mam taką jedną planetę i ona jest taka brudna w tym Legionie. Ma 100% Legionu. Co 10 metrów jest jeden taka wieża tego Legionu. Więc jest niefajnie. Ja sobie lecę. O, i teraz wam pokażę właśnie tą zdolność tego Eli, czyli Eli, tak, Eli, czyli chyba dziewczyny. Tego kapitana. Dekoduj.
Nawiązano połączenie. Włamuję się do rdzenia danych Legionu.
Okej, są.
Nie oddalaj się, by nie zerwać połączenia.
Są i teraz naciskamy
Zidentyfikowano urządzenie Legionu.
i namierzamy.
Rozpocznij procedurę hakowania.
A, wszystko się zniszczyło.
Procedura prawdopodobnie przyciągnie siły Legionu.
Mam tak mocne te działo elektromagnetyczne, że potrafi zdjąć prawie wszystko na hita.
Ostrzeżenie. Pojawiły się posiłki Legionu. Ostrzeżenie. Nadlatuje wsparcie Legionu.
Atakujemy, atakujemy sobie.
Hakowanie udane.
O, i zhakowaliśmy.
Otrzymano i przetworzono dane Legionu.
Weźmiemy sobie znowu wieżyczkę. I macie właśnie na górze takie, że mam pancerz złomiarza i w ogóle. I za chwilę będzie taki statek pewnie. Że tam nam dodaje XP. Ale już chyba był. O, i tutaj jest ruda. I mogę sobie coś wyrwać. Mogę sobie wyrwać kulę. I lecimy do kolejnego smoka. Otworzymy sobie skrzynkę. I lecimy do kolejnego. Sonatos to fajna planeta, bo jest ładna, bezpieczna. Bo tutaj jak wejdę, to jest takie całe jakby pomarańczowe, czyli ta jest jakby cała moja, tutaj cała moja, cała moja, cała moja. Ale ta, na tej byłem i patrzcie, to czerwone to jest Legion. Cała planeta w Legionie i patrzcie, starożytny ekstraktor, jak super. Czyli ma około 8 takich wieżyczek, ma jakieś inne złe rzeczy. I ja sobie zbieram siły inwazyjne. Przykro, że właśnie na przykład z tym działkiem nie można wylecieć sobie w kosmos, tak? To by wtedy naprawdę, naprawdę pomogło. <gasps> Okej. Aha. Lecimy, lecimy, lecimy i za chwilę będziemy obok smoka. To jest taki lightowy odcinek. To jest właśnie zapowiedź nowej serii. Dam zapowiedź nowej serii z znakiem zapytania.
Nawiązano połączenie. Włamuję się do rdzenia danych Legionu.
O.
Nie oddalaj się, by nie zerwać połączenia.
Wieżyczka.
Zidentyfikowano urządzenie Legionu. Rozpocznij procedurę hakowania. Uwaga! Procedura prawdopodobnie przyciągnie siły Legionu.
Kolejny dostał.
Ostrzeżenie. Nadlatuje Legion.
Wieżyczka strzela? O mój Boże, o. A. Ciekawe, gdzie jest moja wieżyczka.
Stery zamrożone.
A.
Hakowanie udane. Otrzymano i przetworzono dane Legionu.
Aha, wszyscy poznikali, super. Ciekawe, czy ta wieżyczka w ogóle działała. Mamy 7 na 19, super. Jestem taki szczęśliwy. Lecimy sobie. Zrobię jeszcze ten i pewnie będziemy się żegnać, bo sobie kupiłem serniczek, napój aleolosowy. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, niech napisze pieniądze, to mu przypnę serduszko. Chcieli, to napiszcie w komentarzu. Proszę was, żebyście zostawili łapkę w górę, to nic was nie kosztuje, tylko kliknięcie. Kliknięcie to pół sekund. Pół sekundy, ale na mnie to jest naprawdę duża motywacja, żeby robić odcinki i żeby je montować też. Więc bardzo was proszę o łapkę w górę i o sub. Bo to naprawdę mnie uszczęśliwia, a to dla was bardzo mało. A na mnie bardzo dużo. I chciałbym dobić do 10 subskrypcji. Do czerwca. Może się uda. Dekoduj.
Nawiązano połączenie. Włamuję się do rdzenia danych Legionu. Nie oddalaj się, by nie zerwać połączenia. Zidentyfikowano urządzenie Legionu. Rozpocznij procedurę hakowania. Uwaga! Procedura prawdopodobnie przyciągnie siły Legionu.
Strzelony.
Ostrzeżenie. Nadlatuje wsparcie Legionu.
Moje działko mi pomaga.
Ostrożnie.
Ha!
Przybywają siły Legionu.
Dostał. A. Jest. Kolejny. Haha. Hakowanie trwa szybko. Ciekawe, jaki to jestem.
Hakowanie udane.
Okej.
Otrzymano i przetworzono dane Legionu.
Mamy 10 nowej. Zobaczymy, czy coś możemy za to sobie ulepszyć. Mamy 3. Nie muszę sobie ulepszyć pilota. A to ile będzie jeszcze do ulepszenia pilota? Gdzieś tutaj było napisane, ile jest do ulepszenia pilota. A jeszcze malutko. Bo macie tutaj takie żółte paski przy tych broniach i przy tym statku. I te żółte paski właśnie pokazują, ile masz doświadczenia. I takie kropeczki, takie statki, takie kropeczki właśnie dają tej Eli punkty doświadczenia. I ona ma bardzo fajne punkty doświadczenia, bo ma coś takiego, że tutaj ma do obrażeń za eliminację, czyli że jeżeli kogoś jakby wykasujesz, to kolejne strzały mają 20% do obrażeń. Tutaj mają do ładowania zdolności, to jest szybkość ładowania zdolności, to jest bardzo fajne. Premii do obrażeń, czyli że jeżeli będziesz miał jakieś krytyczne, albo jeżeli na przykład kogoś wykasujesz, to wtedy masz więcej obrażeń. Tutaj, że obrażenia krytyczne, czyli że jeżeli na przykład strzelasz lodowego ognistą bronią, to masz o 10 razy szybciej, 10 razy więcej obrażeń. Tutaj do elektrum, czyli na przykład jak pokonujesz jakieś, nie wiem, jakieś maszyny i z tych maszyn wypada elektrum, to zamiast na przykład 200 będziesz miał na przykład 400. Tutaj mamy do premii obrażeń. Wszyscy piloci. Czyli, że jeżeli mam jakiegoś jeszcze pilota, to on też dostaje do obrażeń. 2 sekundy do premii obrażeń, czyli że na przykład jeżeli premia trwa 5 sekund, to będzie trwała 7. Tutaj jeden strzał do tych rewolwerów. Dwa strzały to naprawdę dużo, bo jeden strzał daje 2200 ataku.
Tutaj mamy 50% obrażeń do zdolności, czyli jeżeli coś kosztuje, jeżeli coś daje jakby 2000 ataku, to to będzie o 50% mocniejsze i tego nie rozumiem. Dzięki swoim bystremu oku Eli szybko ocenia przeciwnika i wybiera właściwy żywioł, aby go pokonywać. To rozumiem, ale strzały rewolwerowca dostosowują się do słabości każdego przeciwnika. Tego to nie rozumiem, bo to może jest tak, że jeżeli na przykład przeciwnik ma 1500 zdrowia, to nie marnujesz na przykład 2200, tylko marnujesz 1500. To by było na tyle w tym odcinku. To był odcinek, który pokazuje nową serię, czyli jakby pokazanie nowej wam serii, jak będzie wyglądała. Z tej strony był Bogdek. Siema!